Zaraz dowiemy się, czego sobie życzy nasza główna bohaterka. Chce arbuza. Zrobicie go? No skoro moja siostra chce arbuza, no to go dostanie, proszę. A ja posiedzę sobie z telefonem. Dobra, ustawię tutaj mój sprzęt. Co to za hałasy? O, arbuz! I babcia, zaraz ci pomogę. Dziękuję, mój drogi. O, mam tu arbuza. Zrobię z niego pyszny sok. Rozkroiłam go i chwytam za blender. Ojej, jak go zatrzymać? Dobra. Działamy. Zrobię z ciebie papkę. Zostawię tylko pestki. Co za amatorstwo. Arbuz?
No.
Co za nudy. Myślę, że nasza dziewczynka wcale nie chce arbuza. A ciasto w kształcie arbuza. Dzieci uwielbiają słodycze. Przygotowałem już ciasto biszkoptowe. Wlewam je do foremek. I teraz czary mary. Kolorowanie. Kupiłem nowe barwniki. Nie mogę się doczekać, aby ich wypróbować. Zacznę od tego. Przepyszne. Dobra, wlewamy barwniki do naszego ciasta. I mieszamy. Dokładnie każdy kolor. Tylko spójrzcie, jak to wspaniale wygląda. Najtrudniejsze za nami. Pozostało tylko upiec. Wstawiam je do piekarnika. Podczas gdy moje biszkopty się pieką, troszkę poćwiczę. Raz i dwa, i raz i dwa. Jakiś dziwak. No dobrze. Zblendowałam już arbuza, teraz mogę zrobić galaretkę. Dodaję żelatynę i dużo świeżego miodu. Dzisiaj rano go zebrałam. Wlewam to wszystko do środka arbuza. Właśnie tak. Ojej. Co to? Chcesz miodu? Nie ma mowy. To dla mojej wnuczki. A kysz! Spadaj stąd! Powiedziałam ci coś. Co to? Ojej. To było przypadkiem. Co to było? Jak boli. Ale śmieszny filmik z kotkiem. Koty są takie zabawne. Układamy ostatnią warstwę. Pełna koncentracja. Za pomocą noża przycinamy ciasto, aby utworzyć kształt półkola. No i proszę.
Gotowe. Teraz wyrównujemy wszystko kremem. Ale to musi być dobre. Palce lizać. A teraz za pomocą szpatułki wszyściutko wygładzę. Mamy to. A teraz przyda się mój talent artystyczny. Nie bez powodu mama oddała mnie do szkoły plastycznej przed szkołą kulinarną. Nauczyłem się malować, żeby stać się idealnym szefem kuchni. Najważniejsze to pamiętać o wszystkich szczegółach. I uwaga! Arbuzowy tort gotowy! O rety, nawet u mnie na grządce nie rosną takie piękne. Brawo, szefie! A co z moim arbuzem? No tak, muszę go przeciąć. Gotowe. Wygląda dobrze. Idealnie, tak jak chciałam. Super słodki arbuz. Takich nigdzie nie kupicie. Pokroję go na kawałki i położę na talerzyku. Szkoda, że nie rosną takie u mnie w ogródku. Babciu, ale super, sama to zrobiłaś? Ekstra. A co ja mam? Zwykłego arbuza? Muszę go troszkę podrasować. Wleję swoją ulubioną fantę do środka. Wyjdzie mi arbuz o smaku niebieskiej fanty. Fajny pomysł, co nie? Super! Ojej, jak wszystko apetycznie wygląda! Co to jest? Galaretka arbuzowa? Muszę spróbować. Mmm. Smakuje jak miód. Uwielbiam miód. Pyszny arbuz. Lubię to. A co to jest? Po co mi ta pusta butelka? Dobra, próbuję. Przekroję i sprawdzę, co jest w środku. Wow! Pierwszy raz widzę niebieskiego arbuza. Ale ekstra. Muszę tego szybko spróbować. O rety, arbuz o smaku fanty. Odlot. A to co? Zwykły kawałek arbuza? No dobra, ukroję. Co? To tęczowy tort w kształcie arbuza? Ja chyba śnię. To było moje marzenie. Jest taki pyszny. Szefie kuchni, jesteś najlepszy. Wygrałeś. O tak! Jestem najlepszy! Słyszałyście? Najlepszy!
O co poprosisz tym razem? No wow, to ciasteczko Oreo. Zawodnicy już czekają. Chwileczkę, mam tu coś specjalnego. Zawsze mam przy sobie pudełko różnych czekolad z całego świata. Używam ich tylko do bardzo ważnych wyzwań, takich jak to. Najpierw połamię je na kawałki i wrzucę do tego naczynia. Bierzemy jeszcze więcej czekolady. I jeszcze więcej. I jeszcze. Nie zatrzymam się. A teraz pora podgrzać atmosferę. Roztopimy to. Świetnie. To przepis na płynną czekoladę, zapisujcie. Gotowe. Bierzemy. Ojej, jakie gorące! Masakrycznie gorące! Ale muszę wlać to do foremki. Ręce mi się prawie roztopiły. Gotowe! Uff, moje rączki prawie się roztopiły. Ale mi profesjonalista, nie słyszałeś o rękawicach kuchennych? Zagniotłam już idealne kruche ciasto. Muszę dodać do niego kakao, tak żeby było czekoladowe. Nie mam sobie równych, jeśli chodzi o pieczenie ciasteczek. Tyle ich w życiu zrobiłam. Teraz upieczemy ciastka w gofrownicy. Ojej, no wychodzą takie ładniuszkie. Moja wnuczka będzie zachwycona. Kate, co o tym myślisz? Babciu, po co robić jakieś gofry? Przecież ona narysowała Oreo. Spójrz, jak ja to zrobię. Najszybszy przepis na świecie. Otwieram opakowanie i wysypuję wszystko na talerz. Idealnie. Babciu, nie smuć się. W następnej rundzie będę ci pomagać. O rety, ale apetycznie wyglądają. Mam na nie taką ochotę. Wezmę tylko jedno ciasteczko. Siostra nie zauważy. O, moje ulubione ciasteczka. Uwielbiam ten krem. Muszę zjeść dokładkę. Jakie to jest dobre. Co za geniusz wymyślił te idealne ciastka. Chyba trzeba jej przerwać. Napiszcie w komentarzach, a ja tymczasem kontynuuję przygotowanie moich ciasteczek. Gofr, krem orzechowy i drugi gofr. Gotowe. Idealne Oreo z przepisu babci. Co tam u ciebie, szefie kuchni?
No dobra, mam już wszystkie potrzebne warstwy. Teraz złożę wszystko w odpowiedniej kolejności. Czekolada, nadzienie i drugi kawałek czekolady. Pozostało tylko zrobić wzorek tak jak na oryginalnych ciastkach Oreo. Mamy to! Idealne, ogromne różowe Oreo gotowe. A co tam u Kate?
O tak, to już ostatnie. Chwilka, co? Ostatnie? Zjadłam całe nadzienie? Masakra, co robić? Mam pomysł. Zaraz złożę je wszystkie z powrotem. Mam tu pastę z Hubby Bubby. Jest pyszna i można z niej robić świetne balony. Zamieni nam oryginalne nadzienie. Zaraz wam pokażę. Super, co? Użyję jej. Będzie fajnie, smacznie i oryginalnie. Nie mogę się doczekać reakcji siostrzyczki. O rety! Jestem gotowa spróbować tych pyszności. Wow, czy to gigantyczne Oreo? Wygląda fajnie. Chcę spróbować. Ojej, to czekolada. Ale jakoś tak niewygodnie się ją je. Muszę pomyśleć. A co to jest? Wygląda pysznie. No niezłe. Wow, a to już wygląda ciekawiej. Niby Oreo, ale dlaczego nadzienie jest różowe? Pachnie świetnie! To guma! Odjazd! Pyszności! Podoba mi się. Ciekawy pomysł. Sprawdźmy, jaki balon z tego wyjdzie. Super! Oreo mojej siostry wygrywają. Co? Naprawdę? Wygrałam? Jestem niesamowita. Szefie, co się dzieje? Podać coś na uspokojenie? Chcę pankejki.
To proste. Robię najlepsze pankejki na świecie. Nie ma takiej możliwości. To ja robię najlepsze pankejki na świecie. Zaraz się przekonamy.
Jak to się robi? No dobra, będę improwizować. Zmiksuję wszystko w blenderze i dalej zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zacznę od jajek. Teraz dodam mleka. Troszkę mąki. Mam nadzieję, że to wystarczy. Ale fajnie. A teraz włączam. O rety! Jak to wyłączyć? Niech ktoś powstrzyma tę mączną maszynę. Chyba się udało.
Mąka jest wszędzie. Ale przynajmniej ciasto jest gotowe. Zrobię najlepsze pancake'i na świecie. Myślę, że idealnie jak na pierwszy raz. To nie jest zwyczajna bitwa między babcią a szefem kuchni. Babciu, ta trzepaczka się zaraz zapali.
Wszystko pod kontrolą. Zabieram się za smażenie. Co? Na takiej patelni? Naprawdę? Teraz to mnie rozśmieszyłaś. Patrz, tak wygląda prawdziwa patelnia do pancake'ów.
Mam to gdzieś. Zaczynam smażyć. Wleję troszkę oleju, żeby nic mi się tu nie przypaliło.
Cały staw oleju na patelni. Dawno, dawno temu wynaleziono taki dozownik do oleju. Nigdy nie widziałaś? Oto idealna ilość oleju na porcję. I moje pankejki będą nie tylko pyszne, ale i mniej kaloryczne. Możesz się nawet nie starać, i tak ja wygram.
No to patrz, co ja potrafię. Nawet o czymś takim nie śniłeś.
To się nazywa doświadczenie. Imponujące. A teraz patrz na to. 4 pankejki? Jednocześnie. I voilà! To jest prawdziwe doświadczenie. Zdziwiona? No mamy tu do czynienia z prawdziwą bitwą. A co tam u Kate?
Co z nimi? Dobrze, już zrobiłam swojego gigantycznego pancake'a. Teraz po prostu zdejmijmy go z patelni. Oj! Ej, chwila, zatrzymaj się! Nie odlatuj! O nie, prosto do kosza. Masakra! Tak się starałam i wszystko wylądowało w koszu. Wpadłam na genialny pomysł. Ulepszę moje pankejki. Zrobię je w kształcie serca. Mam nadzieję, że mojej wnuczce się spodobają. Włożyłam w to całe swoje serce. Dodam troszkę syropu, owoców. No i moje serduszka. Gotowe. Co o tym sądzisz, szefie?
To jest takie zabawne, że aż mnie brzuch boli ze śmiechu. Spójrz na to. Wlewam do foremki dwie czekoladowe polewy jednocześnie. Nasza dziewczynka będzie zachwycona, gdy to podniesie. Nie masz szans w pojedynku z takim profesjonalistą jak ja.
Babciu, szefie, wystarczy tych kłótni. Kurczę, ale mają fajne naleśniki, a ja co? Muszę coś wymyślić. Wiem, mam tu pączka. Też jest okrągły, ale troszkę za gruby. Trzeba go spłaszczyć.
Co? Kurczę, gdzie on się podział? O, tu jest. No, lepsze to niż nic smacznego. Wow! Wszystko wygląda świetnie. Z wyjątkiem tego. Tragedia, co to jest? Jak to zdjąć? Fuj! Nie mam zamiaru tego próbować. Wow, jakie fajne placuszki! Dokładnie takie robi babcia. Muszę ich spróbować. Znajomy smak. Uwielbiam je. Dziękuję. Wow, a co to jest? Mam to podnieść? Ale odlot, jakie piękne! Szefie, jesteś geniuszem. Muszę tego spróbować. Mniam, pyszne. Kogo wybrać? Babcię czy szefa kuchni? Ciężka decyzja. Wybierz mnie! Nie, bo mnie! Udowodnij nam, że masz dobry gust. Wybieram babcię! Ona robi najlepsze pankejki. Ja? Hurra! Jestem zwycięzcą! Szefie, no i kto tu jest królem pankejków?
Dziewczyny, musicie udekorować te torty, aby stały się niesamowicie piękne. Dacie radę? Sophie, trzeba go udekorować, a nie jeść. Och, co za żarłok.
To jest pyszne!
Więc Sophie może tak po prostu zjeść ciasto? No dobra, a ja zajmę się dekorowaniem. Zrobię to z pomocą Oreo. Wyglądają tak fajnie i dokładnie pasują do mojego koloru. Najpierw muszę pozbyć się kremu. Ten etap jest bardzo smaczny. Na koniec przenoszę ciasteczka do miski. Gotowe. A co tam u Sofii? Mam wszystko pod kontrolą. Objadłam już ciasto tak, żeby mi została kula. Myślę, że to wystarczy. Tina, ty naprawdę myślałaś, że ja wszystko zjem? Myliłaś się. Ozdobię mój tort gumami Hubba Bubba. Pozbywamy się opakowań. Bierzemy dwa napoje Chupa Chups. I wałkujemy gumę. To nie jest takie łatwe, ale dałam radę. Mamy to. Wow! A ja z chęcią spróbuję napoju gazowanego. No dalej. O nie, jestem cała mokra. Więcej nie będziesz brać cudzych napojów. No dobra, wróćmy do tortu. Kładziemy warstwę gumy do żucia na torcie i całkowicie go przykrywamy. Świetnie. A teraz muszę przymocować szypułkę i ogonek z mastyksu. Czy już coś wam to przypomina? Zgadza się. To będzie tort w kształcie truskawki. Przy okazji napiszcie w komentarzach, czy lubicie truskawki. Ja je uwielbiam.
Pięknie! Udekorowanie tortu tiktakami było genialnym pomysłem. Wygląda efektownie, ale ja też zaraz skończę. Muszę wsypać wszystkie ciastka do foremki i zamienić je w okruszki. Pomoże mi w tym ręka Hulka. Bijemy, bijemy! I nie żałujemy siły. Wyszło super. A teraz ten ogromny biszkopt z malutkich Oreo kładę z wierzchu na tort. Pozostało tylko ozdobić wszystko nutellą i napisać Oreo. O tak! Wyszło mi Oreo z ogromną ilością kremu. Wow, dziewczyny, wasze ciasta wyglądają super! Próbujcie ich szybko. Tina, smacznego. O tak! Czekoladowy tort z Oreo, co może być lepszego? Sophie, wydaje mi się, że pora, żebyś i ty oceniła swój tort. Z chęcią! W środku mój tort jest też różowy. Jak słodko! W dodatku mogę nie tylko coś przekąsić, ale i nadmuchać balona. Patrzcie! O rany, jaki ogromny! Nie mogę się powstrzymać, żeby go nie przebić. Zaraz będzie show. Bum! Oj, to była niezła eksplozja! Sophie, pasuje ci! Czy już wymyśliłyście, jak będziecie dekorować te torty? Widzę, że Sophie ma już pomysł. Żelkowy miś wygląda apetycznie. Ale Tinie się nie podoba. Jest za różowy. Muszę rozpuścić tego misia. I zrobię to za pomocą suszarki. O jacie, ale szybko się rozpuszcza. Gotowe. Mogę iść dalej. Wezmę foremkę z misiami i króliczkami i wleję do niej rozpuszczone żelki. Dzięki temu będę miała mnóstwo małych żelków, a nie jeden duży. A ja w końcu wymyśliłam, co chcę zrobić. Po bokach udekoruję tort paluszkami Poki. A na wierzchu ułożę czarne makaroniki. Tylko muszę otworzyć opakowanie. No dalej! Oj! Muszę szybko złapać makaroniki, dopóki nie spadły na podłogę. Jestem gotowa. Łapię! Uff, chyba wszystkie. Albo i nie. Przepraszam, Sophie, wyszło małe nieporozumienie. Okej, układam makaroniki z wierzchu na torcie i mam wszystko gotowe. Moje żelkowe zwierzaczki też już zastygły. Ozdobię nimi tort. Ułożę kilka tu i tu. No pięknie. I już wymyśliłam, jak udekoruję tort z wierzchu. Muszę wylać troszkę rozpuszczonych żelków na pergamin, odciąć niepotrzebne kawałki i zrobić mały żelkowy wiatraczek. Jak super, że chodziłam na zajęcia z origami. Patrzcie, jak pięknie. Wbiję wiatraczki w tort i gotowe.
Wasze torty wyglądają idealnie. Zacznijmy degustację od Tiny.
Wow!
Och, jaki apetyczny kawałek! Makaroniki były świetnym pomysłem. O tak, to smakuje niewiarygodnie. A teraz zobaczmy, co tam u Sofii. I to ja niby jestem żarłokiem. Zobacz, co potrafię. O rany, wow! Wygląda bardzo efektownie. Ojej, wiatraczki chyba się troszkę rozpędziły. Łapcie tort, dopóki nie odleciał. Sofii, nawet go nie spróbowałaś. Za późno. Tort poleciał na wycieczkę. Sofii, nie martw się. Będziesz jeszcze miała bardzo dużo tortów. Chociaż kiedyś te wiatraczki przestaną się przecież kręcić. O nie! Uważaj! To bolało i było niespodziewane. Cukier uderzył ci do głowy. I to dosłownie. Ale dzięki temu mogę spróbować tort. Mmm. Czekamy na wasze niesamowite pomysły na dekorowanie tortów. Sofii, zaskocz nas. Wpadłam na super pomysł. Chcę udekorować moje ciasto makaronem, który ugotuję w różowej fancie. Będzie nierealnie fajnie. Zobaczycie. Tina, ty co wymyśliłaś? Trudno powiedzieć. Wiem. Wpadłam na świetny pomysł. Chcę udekorować ciasto ciemną czekoladą. Wystarczy podzielić wszystko na małe kawałki, aby można było udekorować tort. To będzie bardzo piękne. Wszystko gotowe, więc zaczynam dekorowanie. A na wierzchu ozdobię moje ciasto czarnymi kulkami Maltesers. Ale żeby wszystko mi się udało, muszę zjeść dużo miętowych mentosów. Oj, ale zrobiło się zimno. Ale teraz mam na maksa mroźny oddech, którym zamrożę moje kulki Maltesers. Fajny pomysł, co nie? Brrr. Ojej, trzeba coś wymyślić. Wiem. Naleję ci ciepłego napoju, żebyś się rozgrzała. Trzymaj. Dziękuję. Och, zrobiło mi się tak ciepło. Jeszcze raz dzięki, Sofii. Okej, Fanta się zagotowała, więc mogę zrobić mój makaron. Przykrywam. Wszystko dokładnie mieszam i sprawdzam. O tak, wyszedł mi piękny różowy makaron. Ozdobię nim mój torcik.
Wyrzucam go na tort i ładnie rozkładam. Pozostało tylko dodać te oczy i czarujący uśmiech i mój czerwony hagi-wagi jest gotowy. Tina, próbuj swój tort. Wow, z chęcią. Am? O tak, jest boski. Tina, nie zapomniałaś, że masz jeszcze czarne kulki Maltesers? No, teraz to ja rozumiem. Spójrzmy teraz, jak wyszedł tort Sofii. Okej, wezmę kawałek. Wygląda bombowo. No i co powiesz? Sophie chyba jest zachwycona, zjadła już cały kawałek, nie planuje na tym poprzestać. Ojej, Sophie chyba zjadła za dużo tortu Hagi-Wagi. O rany, ratunku! Nie mogę, ale z niej tchórz!